Stalową Wolę czeka kolejna rewolucja komunikacyjna. Miasto otrzymało właśnie rządową dotację w wysokości ponad 20 milionów złotych, dzięki czemu przystępuje do realizacji budowy tunelu pod torami łączącego ulicę Okulickiego z ulicą Przemysłową wraz z wiaduktem kolejowym. O tym fakcie zakomunikowali podczas specjalnej konferencji prasowej goszczący w mieście minister infrastruktury Andrzej Adamczyk oraz wiceminister Rafał Weber, dzięki któremu Stalowa Wola uzyskała najwyższą, bo 80% dotację.
Bezkolizyjny przejazd pod torami to kolejne takie rozwiązanie, które usprawni komunikację drogową w Stalowej Woli. Pan prezydent Lucjusz Nadbereżny będzie mógł tą inwestycję realizować, ponieważ uzyska ogromne wsparcie rządowe w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. W Stalowej Woli powstanie nowa droga, która połączy strefę przemysłową, bo przy ulicy Przemysłowej znajduje się kilkadziesiąt podmiotów zatrudniających kilkaset ludzi, ze strefą mieszkalną, ale dalej z obwodnicą Stalowej Woli, z nowym mostem, który będzie na Sanie budowany. Wreszcie docelowo z drogą do drogi ekspresowej numer 74. Także sprawne, spójne rozwiązanie komunikacyjne jest możliwe do realizacji dzięki temu, że miasto Stalowa Wola pozyskało środki finansowe z Funduszu Dróg Samorządowych.
Stalowa Wola, co podkreślał minister infrastruktury Andrzej Adamczyk, to modelowe miasto, które dzięki prowadzonym inwestycjom drogowym wybija się na czołówkę najważniejszych ośrodków gospodarczych tej części kraju. Jego zdaniem władze miasta sprawnie i skutecznie realizują drogowe zadania inwestycyjne, otwierając tym samym miasto komunikacyjnie na cały kraj.
To o Stalowej Woli praktycznie rzecz biorąc przez 4 lata przy okazji takich rozmów o samorządzie rozmawiałem i z panem ministrem Weberem, i z panem prezydentem. Jestem pod wrażeniem tych śmiałych, odważnych projektów. W wielu samorządach brakuje tej determinacji, brakuje porywania się na aż tak ambitne zadania. Zrealizowany przejazd pod torami kolejowymi, na budowie którego byłem, którego efekty dzisiaj już Stalowa Wola odbiera, bo przecież jest w użytkowaniu. Ten kolejny śmiały projekt. Obwodnica Stalowej Woli i te apele i też argumenty, które przynosił z sobą pan minister, wówczas poseł Rafał Weber, aby zbudować tam kolejny węzeł, żeby ta obwodnica mogła funkcjonować. Wszystko to składa się na tą taką głęboką myśl o zmianie, dobrej zmianie w komunikacji, w infrastrukturze komunikacyjnej Stalowej Woli.
Budowana obwodnica dla Stalowej Woli i Niska, tu wizytowana przez delegację rządową wraz z łącznikiem do strefy przemysłowej, A także będąca w trakcie realizacji trasa S19, planowana S74, budowa trzeciego mostu na Sanie i elektryfikacja kolei wraz z przebudową infrastruktury, wszystko to zdaniem prezydenta Stalowej Woli ma uczynić miasto najważniejszym ośrodkiem gospodarczym na granicy trzech województw: podkarpackiego, lubelskiego i świętokrzyskiego.
Dzięki Funduszowi Dróg Samorządowych właśnie możemy zrealizować małą obwodnicę Stalowej Woli. Droga 11 listopada połączy te dwie części Stalowej Woli, umożliwiając bezpieczny, płynny przejazd pod torami. Ma to również znaczenie z punktu widzenia innych ważnych projektów, które przed nami, a więc budowa trzeciego mostu na Sanie, który można powiedzieć będzie w linii prostej do tego bezkolizyjnego przejazdu. To będzie lepiej komunikowało z obwodnicą miasta, z przyszłą drogą szybkiego ruchu S74, ale również wpłynie na bardzo dobrą komunikację tutaj dużych osiedli, osiedla Młodynie, Poręby, centrum miasta. Pozwoli również, aby ruch ciężki omijał te osiedla, nie będzie musiał wjeżdżać wewnątrz naszego miasta, tylko będzie mogła być szybka, bezpieczna ucieczka do ulicy Przemysłowej, którędy jest przejazd, pamiętajmy, do ulicy Bojanowskiej, do Turboronda, która prowadzi do ulicy Centralnego Okręgu Przemysłowego, a więc również do naszej strefy ekonomicznej.
Budowa tunelu pod torami wraz z wiaduktem kolejowym wzdłuż ulicy Okulickiego ma się zakończyć za 3 lata.